Naszym gościem dzisiaj jest Piotr Burdalski, delegat do spraw bezpieczeństwa z ramienia PZM-u. Widziałeś materiał z rajdu Wisły z 1994 roku, z hopy na Górkach Wielkich. Dzisiaj byłoby to możliwe?
No, lata świetności rajdów w latach 90. i na przełomie 2000 roku, no to był czas, kiedy no, bezpieczeństwo nie było, no nie miało takich standardów i nie miało takiego poziomu bezpieczeństwa jak w tej chwili. Myślę, że no, w tej chwili nie ma możliwości takiej ze względu na to, że rajdy strasznie ewoluują, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo co roku. No, niestety te standardy bezpieczeństwa trzeba podwyższać. Niestety mówię dlatego, że no, kosztem jakby odsuwania też i kibiców od drogi. No, kiedyś było możliwe tak zwane te meksykańskie fale, ludzie wychodzili, no to rzeczy, które w tej chwili się ogląda, to aż ciarki przechodzą po ciele.
No właśnie, dlaczego kibice chcą stać właściwie na krawędzi jezdni? Nie zdają sobie sprawy z niebezpieczeństwa, że tak naprawdę to w każdej chwili może się coś zdarzyć, może się koło urwać. No, nie mówię już o tym, że naraz samochód straci, kierowca straci panowanie nad samochodem, chociażby na śliskiej nawierzchni.
Ja myślę, że może tutaj bardziej to jest świadomość ich, świadomość kibiców, jeżeli chodzi o to, co się może wydarzyć, tak? Oczywiście każdy kibic chciałby być jak najbliżej tego swojego idola, czyli blisko samochodu, który przejeżdża i tak dalej. No tak jak mówisz, no to sport motorowy jest taki, że może się wydarzyć wszystko, może się urwać koło, może te auto jakby no, niekontrolowanie opuścić drogę. No, tutaj jakby wszystkie metody zabezpieczenia takich miejsc organizator próbuje zrobić zawsze tak, żeby czy to będzie 5, czy 10, czy 20 metrów od drogi, będzie widać tak samo. Także czasami no, ta praca z kibicami no, jest trudna, dlatego że oni nie rozumieją tego, że naprawdę te 10 metrów dalej to jest większy margines, mają więcej, sekundę, 2, 3 sekundy w razie na ucieczkę.
Na ucieczkę.
No.
Na przestrzeni ostatnich lat, powiedzmy 20, wypadków z udziałem kibiców nie było aż tak wiele w naszym kraju, choć zdarzyły się też wypadki śmiertelne. Dlaczego to nie uczy w ogóle kibiców pomyślenia właśnie o tym, że stańmy 10 metrów dalej, będzie to samo widać, a będzie bezpieczniej?
No, ja kiedyś próbowałem rozmawiać z kibicami na ten temat właśnie, jak to jest. No każdy tak jak to twierdzi, że no, jego ta sprawa <laughs> nie dotyczy, tak, że to jemu się nie przydarzy. No niestety, jak znamy z historii rajdów, no ostatnie lata u naszych południowych sąsiadów no, pokazują zupełnie co innego. No, niestety szybkie samochody, ludzie, którzy za szybko, znaczy mówię zawodnicy, którzy za szybko dostają licencję, siadają do samochodów naprawdę, no, takich jak to w żargonie naszym rajdowym mówimy, grubych. No i potem dzieją się takie rzeczy, jakie się dzieją. No.
Dobrze, skąd się w takim układzie bierze w tej chwili? Rozumiem, że Wasz poziom zabezpieczenia jest jak najwyższy, staracie się, żeby to było jak najwyższe. Skąd bierze się ze strony mediów? Jak ostatnio historia pokazuje, tyle narzekań na ogromne ilości taśm, na to, że ludzie zabezpieczający w tych miejscach, gdzie przyjeżdżają media, nie chcą ich potraktować jako osoby pracujące tam, tylko ich wyganiają gdzieś daleko w pole.
Znaczy tutaj składa jakby na to składają się dwa czynniki. Pierwszy czynnik to jest to, że my przez te ostatnie lata, czyli przez ostatnie 5-6 lat próbowaliśmy nauczyć publiczność tych bezpiecznych stref, czyli tych odległości od trasy. No nie można było tego zrobić w inny sposób, jak tylko oddzielając to taśmą, czyli tej taśmy było na początku bardzo dużo, coraz mniej i mniej. No doszliśmy już jakby do takiego poziomu, że próbowaliśmy na niektórych rajdach tą taśmę ograniczać i to się udało i widzimy, że jest duży postęp, jeżeli chodzi o tą dyscyplinę kibiców. Tak naprawdę od tego sezonu będziemy wprowadzali sukcesywnie coraz mniej taśmy. To nie znaczy to, że ona w ogóle zniknie, ale to będą pojedyncze taśmy, które będą jednoznacznie wskazywały, gdzie jest miejsce niebezpieczne, gdzie nie wolno stać i gdzie wolno stać.
Taśma nie jest wielkim problemem dla kibiców, szczególnie, bo umówmy się, nawet jeśli fotografują czy robią filmy, jest to mały problem, jeśli im się coś wydarzy. Największe narzekania są ze strony fotografów, operatorów kamer. Dlaczego nie? Bo odnoszę się do WRC. Tam, jeśli ma się tak zwany tabard, czyli kamizelkę, w zasadzie można wszystko. Oczywiście w granicach rozsądku, no nikt nie stanie na środku drogi czy w absolutnie niedozwolonym miejscu. I w miejscach, gdzie zwykle są wyznaczane przez media safety booki, czy też takie poradniki dla mediów, zwykle są ludzie, którzy no jakby kierują pracą tychże osób w kamizelkach. U nas jeszcze nie do końca to chyba działa.
Znaczy ja myślę, że no, poniekąd jest to racja, ale przez te ostatnie 5 lat wypracowałem taki jakby wspólny mianownik z mediami, gdzie no próbujemy znaleźć ten złoty środek, prawda? Od tego roku, tak jak mówiłem, od tego roku będziemy stosowali mniej taśmy w takich miejscach, które no, żeby były dostępne dla fotoreporterów, żeby ta taśma nie wchodziła w kadr i tak dalej. No, będziemy starali się, tam gdzie będzie to możliwe, będziemy to robić. Oczywiście wszystkie miejsca no, takie niebezpieczne i no, powiedzmy oczywiste, no, będą musiały być zataśmowane, bo to są strefy, które nawet są jakby wskazywane przez policję. No tutaj też musimy brać pod uwagę to, że każdy plan bezpieczeństwa, który jest zatwierdzany, jest zatwierdzany przez miejscową komendę wojewódzką, jeżeli chodzi o rajd. I tutaj jakby nie ma taryfy ulgowej i no, niestety takie mamy prawo w Polsce. Jeżeli chodzi też o ten rok, mówiłem tym drugim aspektem, który chcemy poprawić w bezpieczeństwie, to jest jakby każdy organizator ma już obowiązek w tym sezonie tworzenia tak zwanego tego Media Safety Booka, czyli tego poradnika, taki, jak ja to nazywam, takiego elementarza, może nie do nauki dla mediów, tylko do realizacji podczas zawodów, czyli tam, gdzie mogą stać, gdzie mogą dojechać. Oczywiście każdy ten dokument jest tworzony w każdym miejscu, gdzie odbywa się rajd, z fotoreporterem miejscowym, tak? Który zna dobrze te odcinki, który wie, które miejsca są jakby atrakcyjne pod względem robienia zdjęć czy kręcenia materiałów filmowych.
Ale też często się zdarza, że w miejscu, gdzie jest powiedzmy atrakcyjne miejsce dla fotoreporterów, dla operatorów, znajduje się ktoś, kto kieruje tym samym zabezpieczeniem i czasami zdarzają się sytuacje, że każe przejść z miejsca, które jest względnie bezpieczne, bo nie ma bezpiecznych miejsc na rajdzie, w miejsce, gdzie jest to absolutnie absurdalne nawet z punktu widzenia logiki czy fizyki.
Tak, tak. Tak, no zdarzają się takie sytuacje, nawet sam wiem o tym, bo fotoreporterzy zatrzymują mnie już, jak jadę na trasie i jakby no, ja muszę wyjaśnić tym ludziom zabezpieczenia, że te miejsce no, jest bezpieczne i oni mogą tam stać. Także no, zdarza się to. W tym roku oczywiście każde miejsce, które będzie wyznaczone w tym Media Safety Booku, będzie ten dokument miała osoba od zabezpieczenia, która jest dokładnie w tym miejscu. Czyli tak naprawdę ludzie zostaną od zabezpieczenia przeszkoleni wcześniej przed zawodami, że w tym miejscu są przygotowane miejsca dla fotoreporterów. Oczywiście no, to jest taki program, który no, FIA już wprowadziło w tym sezonie i no, musimy sobie dać trochę czasu jakby
Dostosowanie tego.
to dokładnie, no bo tutaj musimy jakby zrozumieć, że no każdy jakby no będzie w swoim kierunku pary, żeby to bezpieczeństwo zwiększyć. No.
Trzymam kciuki, żeby w tym roku i w ogóle w przyszłych latach nie wydarzały się żadne wypadki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.